Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym z cyklu wywiadów w ramach projektu Uniwersytet Ludowy o tradycji i przyszłości, projektu realizowanego przez Fundację Misji Obywatelskiej w ramach rządowego programu wspierania rozwoju uniwersytetów ludowych na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Pani Anita Ryba, prezes Spółdzielni Socjalnej Łęgowianka, ale również osoba, która prowadzi dla nas wiele zajęć, chociażby te zajęcia w Bojanowie, czy kursy w Kolbuszowej, czy w Zarzeczu, w którym się obecnie znajdujemy. A porozmawiamy na temat misji aktywności społecznej, obywatelskiej pani Anity, która aktywnie właśnie działa na rzecz społeczności lokalnej, lokalnej i ma bogate doświadczenie. Także jakby mogła Pani w skrócie opowiedzieć, skąd w ogóle takie zamiłowanie do, do takiej aktywności obywatelskiej.
Witam Państwa bardzo serdecznie i dziękuję za zaproszenie. To czuję się wyróżniona i doceniona bardzo, że mogę tutaj z Państwem być i przedstawić swoją sylwetkę. Myślę, że to zamiłowanie wyssałam z mlekiem matki, a w zasadzie z krwią tatusia, bo ojciec mój był osobą, która po prostu działa społecznie, działaczem społecznym. To były czasy, kiedy zajmował się jeszcze w Związku Młodzieży Wiejskiej, działał i to zamiłowanie właśnie do pracy społecznej przejęłam po nim i w zasadzie od dziecka aktywnie współpracowałam z samorządem szkolnym, najpierw w podstawowej szkole, potem w średniej. Studia kończyłam zaoczne, więc jakby ten samorząd nie był już taki ścisły. Natomiast swoją karierę zawodową zaczęłam od współpracy z Centrum Wolontariatu w Stalowej Woli. I tam jako właśnie wolontariusz trafiłam do Domu Pomocy Społecznej i moja przygoda z wolontariatem w zasadzie się już nie kończy. To jest początek naszego wieku, dwa tysiące pierwszy rok, kiedy zaczęłam pracować i pracuję do dziś.
Ideą projektu jest nauka przez całe życie. Właśnie tego jest ideą jest Uniwersytet Ludowy, który nasza fundacja prowadzi. Pani też prowadzi zajęcia, właśnie dwa kursy w tym roku i też prowadziła Pani warsztaty. Skąd pomysły właśnie na tego typu przedsięwzięcia? Jak ocenia Pani tych uczestników, ich motywację do działania, ich zaangażowanie?
Sama jestem absolwentem Uniwersytetu, Uniwersytetu Ludowego, Małopolskiego Uniwersytetu Ludowego we Wzdowie, gdzie nauczyłam się animacji społeczno-kulturalnej, nauczyłam się integrować ludzi i nauczyłam się przede wszystkim różnych technik rękodzielniczych. To była szkoła, która dawała ogromne umiejętności. I wtedy zrozumiałam, jak ważne jest działanie i uczenie się przez całe życie. Dlatego aktywność osób dorosłych, aktywność taka edukacyjna, to w zasadzie jest podstawą mojej pracy od dwudziestu pięciu lat.
I pomysły w zasadzie rodzą się po prostu od uczestników. Ja mam pewien wachlarz <laughs> możliwości swoich umiejętności, przedstawiam je odbiorcom, a oni wybierają to, co najbardziej chcą. Z tym, że na przykład kurs haftu podkarpackiego to była też odpowiedź na zapotrzebowanie takiej nieformalnej grupy lasowiackiej hafciarki, które spotkały się już dwa razy w ciągu ostatnich dwóch lat na plenerze hafciarskim. On poświęcony był technice haftu lasowiackiego, a wiadomo, że to nie wyczerpuje całego wachlarzu haftów naszego województwa. Podkarpackie hafty mają ogromny zasób po prostu różnych wzorów, kształtów i regionów i to panie chciały poznać. Tu w Zarzeczu Państwo chcieli wykonywać dekoracje ziołowe, dlatego właśnie takie, taka odpowiedź. Będziemy mieć dzisiaj drugie spotkanie, mam nadzieję, że z zainteresowaniem, tak jak na pierwszym, będą uczestniczyć.
Ta tematyka jest też właśnie bardzo szeroka. Ci uczestnicy również, te grupy są zróżnicowane. Co Pani zdaniem było taką główną ich motywacją do tego, żeby uczestniczyć w tych Pani zajęciach?
Jeśli chodzi o tą grupę lasowiackich hafciarek, no to po prostu chęć poznawania haftu, to przede wszystkim, ale również wzajemna integracja. Panie spotkały się pierwszy raz w zeszłym roku, minął jakiś czas od pierwszego spotkania, spotkałyśmy się na wystawie poplenerowej, pół roku później na wystawie, na kolejnym plenerze i myślę, że zawiązały się przyjaźnie. Zwyczajnie w świecie powiązania też panie ze sobą współpracują, niektóre osoby pełnią funkcję instruktorów, jeżdżą do koleżanek, do ośrodków kultury. Przeważnie są to panie związane z kulturą, z instytucjami kultury, z taką działalnością też edukacyjną, więc one po prostu się wymieniają doświadczeniami, umiejętnościami i to ich najbardziej, myślę, że właśnie motywuje do, do wspólnego spotkania się. Ten czas, który spędzamy razem ze sobą, te cztery godziny zajęć, potem wymiana swoich wzorów. Widzę, jak bardzo się rozwijają i też tworzą swoje wzory. To, to jest nie tylko jakaś odtwórcza od spotkań, one są twórcze właśnie, bo one same potrafią zaprojektować to, te wzory, ułożyć je na serwetach. I ja jestem bardzo zadowolona <laughs> właśnie z takiego obrotu sprawy, bo o to mi chodziło, to było założeniem. Natomiast tutaj w Zarzeczu myślę, że te spotkania z ziołami, gdzie nie tylko są dekoracje, ale też informacje na temat, jak zioła pomagają leczniczo, w naszym życiu. To też potrzeba takich ostatnich lat. Ja wiem, że już o pandemii mało kto wspomina, ale ona bardzo zmieniła społeczeństwo i wróciliśmy, odstawiliśmy leki, a wróciliśmy bardziej do tych sposobów babci naszych i myślę, że to właśnie jest powodem, że to zainteresowanie, zainteresowanie ziołami się zwiększa wśród społeczeństwa. Wracamy do, do tych naszych sposobów, znaczy do sposobów naszych babci.
Uniwersytet Ludowy skierowany jest przede wszystkim do dorosłych mieszkańców mniejszych miejscowości i też te zajęcia właśnie odbywają się w powiecie przeworskim, właśnie tutaj w Zarzeczu, w Pałacu Dzieduszyckich czy w Muzeum w Kolbuszowej. Wcześniej też właśnie były jeszcze zajęcia w Bojanowie, w powiecie stalowowolskim. Więc widać, że te nasze działania są skierowane do bardzo różnych grup, ale też są bardzo tak właśnie, widać, że to jest ten charakter wędrowny tego, tego naszego uniwersytetu. Czy widzi Pani pewną różnicę pomiędzy mieszkańcami tych większych ośrodków i ich dostępnością do oferty edukacyjnej, kulturalną, a mieszkańcami tych mniejszych miejscowości? Czy ten właśnie Uniwersytet Ludowy w pewnym sensie właśnie nie odpowiada na te potrzeby lokalnych społeczności, nie tylko w kontekście edukacji, ale właśnie także właśnie tej budowy więzi społecznych i integracji?
Myślę, że mieszkańcy mniejszych miejscowości po prostu mają większą potrzebę poznawania te, tych naszych ofert. Wszystkie te zajęcia, które Pan wymienił, one odbywają się faktycznie na Kolbuszowa, miasto powiatowe, ale uczestnicy są z mniejszych miejscowości właśnie, z, z miejscowości wiejskich dziewczyny, uczestniczki pochodzą. Jest kilka osób z miasta, jasne, ale z mojej perspektywy wydaje mi się, że to nie ma większego znaczenia. Chęć edukacji w dzisiejszych czasach po prostu albo ktoś ją ma, albo nie. Zdarza się, że ktoś czyta więcej, ktoś czyta mniej. My często o tym rozmawiamy. Wydaje mi się, że jednak miejsce pochodzenia nie ma tutaj większego znaczenia.
A co było Pani motywacją? Bo wspominała Pani, że jakby sama jest Pani absolwentką Uniwersytetu Ludowego.
Dlaczego wybrałam? No, mając dziewiętnaście lat po maturze, nie do końca człowiek wie, co wybiera. Oczywiście, jeżeli ktoś chce studiować prawo na Uniwersytecie Warszawskim, no to już doskonale wie, jaką ścieżkę kariery wybierał. Ja szukałam jakiegoś projektu dla siebie. Chciałam przygotować się do innych studiów artystycznych w Łodzi i właśnie wybrałam tą szkołę, gdzie mogłam nauczyć się też po prostu rękodzieła artystycznego. Zamiłowanie to w zasadzie wyniosłam z domu. Moja mama jest rękodzielniczką i krawcową i w zasadzie idę jej ścieżką, również jestem krawcową, skończyłam technikum młodzieżowe.
I to w zasadzie ukształtowało też moje życie, ponieważ no, wiele nauczyłam się na temat włókien, materiałoznawstwa i różnych technologii, wykonywania też przedmiotów. No i to pozwala mi po prostu rozwijać dalej pasję rękodzielniczą, bo nie zamykam się tylko na ten haft, koronkę, tkaninę. Zajmuję się również batikiem i tutaj znajomość budowy włókna i różnych barwników, oddziaływania jednego na drugo, na drugie jest bardzo istotne. Zajmuję się sitodrukiem, malowaniem na jedwabiu. Tutaj też te warsztaty, które odbyły się w Bojanowie, właśnie były z tej tematyki. Więc cały czas jestem związana z tym, tym jakby włókiennictwem, ale właśnie wybrałam Uniwersytet Ludowy, żeby przez dwa lata przygotować się na wyższe studia, a jednak <laughs> zostałam. Wybrałam inny kierunek, nie, nie poszłam na studia artystyczne. Niemniej pozostałam w tej tematyce. Kiedy ja studiowałam, było uniwersytetów ludowych siedem w Polsce. Kiedy już skończyłam i zaczął się okres transformacji, było ich pięć. Myślę, że w obecnej chwili jest ich koło setki czy więcej. Więc widzę też wśród ludzi, jak przynajmniej w powiecie stalowowolskim powstał Zaleszański Uniwersytet Ludowy, w niedalekim sąsiednim powiecie niżańskim też jest Niżański Uniwersytet. Powstają te uniwersytety, skoro działają, to jest potrzeba.
Nasz uniwersytet działa z myślą, z hasłem o tradycji, o przyszłości. I tutaj też widać to nawet w tych kursach, że my staramy się łączyć przeszłość z teraźniejszością i przyszłością. I też tych uczestników, którzy uczestniczą w wielu naszych zajęciach, warsztatach, wykładach, seminariach czy, czy kursach, jest właśnie to połączenie i odwołanie do tej tradycji. Nawet właśnie przy, przy tym kursie haftu dość dużo jest o laso, jest, jest, są właśnie te wątki lokalne. Jakby mogła Pani może rozwinąć właśnie, czego właśnie konkretnie uczą się ci uczestnicy.
Rozpiętość kulturowa Podkarpac- Podkarpacia i też wzornictwa jest tak szeroka, że niełatwo nam było spiąć się z tą tematyką do pięciu spotkań, a takie są wymogi projektowe Uniwersytetu o Tradycji i Przyszłości, więc postawiłam na takie najbardziej znane hafty, jakie występują na Podkarpaciu, czyli zdecydowaliśmy się przede wszystkim na haft rzeszowski. Jest najbardziej rozpoznawalny w Polsce ten haft rzeszowski, kultura rzeszowiaków, chociaż zajmuje w porównaniu do lasowiaków dość mni-, dużo mniejszą część powierzchni, to jednak ta tematyka i to wzornictwo jest bardziej rozpowszechnione. No, lasowiacy oczywiście jesteśmy na terenie kultury lasowiackiej, więc ten haft lasowiacki również chciałam rozwinąć, bo do naszej grupy osób szkolących się na zajęciach hafciarskich, na kursie haftu, do, doszły osoby, które nie uczestniczyły w plenerze, więc ja tutaj musiałam też powtórzyć wiadomości dla niektórych osób, a niektórym po prostu przybliżyć je i upowszechnić. I takie najbardziej charakterystyczne jak dla mnie są jeszcze hafty haczowskie, bardzo niepowtarzalne w całej Polsce i takie wyjątkowe. Myślę, że bardzo ważne jest również rozpowszechnienie ich i też wyjęcie z takiej szuflady zapomnienia. Są również hafty przeworskie. Tutaj <laughs> jesteśmy w powiecie przeworskim i te hafty będą tematyką spotkań we wrześniu, a zakończymy haftem krzyżykowym. I tu całe południe województwa podkarpackiego, gdzie mamy Łemków, Bojków, mamy też kulturę pogórzańską. Te wszystkie hafty, one występują na strojach ludowych i w momencie, kiedy my poznamy je, poznamy wzornictwo, poznamy tematykę i charakterystykę tych haftów, my po prostu spoglądając na kogoś wiemy, skąd on pochodzi, bo to właśnie miało na celu noszenie haftów na strojach ludowych, żeby było widać, skąd ktoś przyjechał i czy jest panną, mężatką, czy jest kawalerem, czy, <laughs> czy żonatą, żonatym człowiekiem. To wszystko z tych naszych spotkań będzie można wynieść i skorzystać i przeczytać po prostu ze stroju. Kierowaliśmy się tą taką najbardziej rozpoznawalną częścią haftów. Mam nadzieję, że kiedyś uda się nam wspólnie zorganizować taki kurs, który będzie trwał rok, że będziemy mogli spotkać się dwa razy w miesiącu. Też nie wyczerpiemy całej tematyki, ale to rozpowszechniaj, rozpowszechniając takie, taką część tradycji, materialnej tradycji ludowej, czyli tego wzornictwa haftów i, i koronek, no miałoby ogromne znaczenie i mogłoby też tą całą tematykę i dziedzinę rękodzieła artystycznego jak haft podnieść po prostu z zapomnienia, wydobyć z szuflady na światło dzienne, no i, i zapoznać z tą tematyką dużo większą liczbę osób.
Co stało za decyzją o utworzeniu Spółdzielni Socjalnej Łęgowianka? Bo widać, że ma Pani taką duszę społecznikowską i widać to również w działaniach spółdzielni.
Każdy z nas w pewnym momencie życia staje przed pewnymi decyzjami. Moje życie również zakręciło, więc należało znaleźć coś dla siebie, coś zbudować własną przyszłość, a ponieważ nie żyjemy w próżni, żyjemy wśród ludzi, I ich los też jest dla mnie ważny. Po prostu spółdzielnię zakłada grupa osób, przynajmniej trzy, po roku musi być to pięć osób. I po prostu chcieliśmy, my pracownicy, te trzy osoby, które założyły spółdzielnię, chcieliśmy nadal pracować w branży kultura, być pracownikami, którzy działają, upowszechniając kulturę ludową, w tym właśnie kulturę lasowiacką. I taki profil spółdzielni wybraliśmy. Spółdzielnie socjalne obecnie przechodzą w ogóle przedsiębiorstwa społeczne, ekonomia społeczna przechodzi rozkwit w Polsce. Województwo podkarpackie jest bardzo mocnym województwem, pod tym względem jest bardzo dużo podmiotów ekonomii społecznej. Mamy Rzeszowską Agencję Rozwoju Regionalnego, która też utworzyła Rzeszowski Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej, pomaga nam w funkcjonowaniu Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej, który też działa w Rzeszowie. Więc oprócz tego, że chcieliśmy mieć pracę, bo po to się utworzy spółdzielnię socjalną, czyli nie pracujemy już w instytucjach, pracujemy teraz u siebie, ale nie jest to zwykła działalność gospodarcza. Chcieliśmy stworzyć organizację, która również będzie mogła pozyskiwać środki, a tak spółdzielnie socjalne są postrzegane jako organizacje pozarządowe i możemy pozyskiwać środki pozabudżetowe. No i chcieliśmy po prostu, robiąc wszystko to, co umiemy najlepiej, zapewnić sobie byt ekonomiczny.
Tutaj wspominała Pani, że te działania społeczne skupiały się wokół kultury lasowiackiej. Jakby mogła Pani może rozwinąć ten wątek?
Mamy obecnie renesans. Przeżywamy rozkwit kultury lasowiackiej ze względu na przyjęty kilka lat temu program wsparcia kultury lasowiackiej przez Zarząd Województwa Podkarpackiego. Przekazali oni ogromne pieniądze na pewne działania, które są możliwe nie tylko dla instytucji kultury, jak, ale również właśnie dla podmiotów ekonomii społecznej, takie jak spółdzielnia czy fundacja, ale również dla organizacji pozarządowych. Wszystko to pozwoliło na zakładanie zespołów, na organizowanie kursów, warsztatów, na poznawanie, na spotkania z twórcami. I tak naprawdę istnieje teraz ogromna koniunktura na działalność społeczną w tym zakresie, ponieważ cały ten rozwój i zakładanie tych zespołów, rozkwit całej tej, tej grupy podmiotów powoduje, że spółdzielnia socjalna musi im uszyć stroje. I my zwyczajnie w świecie możemy spełniać takie zadania, pracując na rzecz rozwoju spółdzielni socjalnej.
Powoli zmierzając do końca, chciałbym zapytać Pani, czy ma Pani jakieś przesłanie być może do naszych uczestników albo osób, które chciałyby się zapisać na któryś z kursów, zajęć prowadzonych przez Panią albo skorzystać z Pani oferty, yy, którą Pani świadczy w ramach spółdzielni.
E, no ja bardzo chętnie wszystkich zapraszam e, do zapoznania się z naszą działalnością, e, z naszą stroną internetową legowianka kropka p l. Tam mamy raz zebrane przez ofertę naszych kursów przygotowanych dla Państwa, ale mamy również zebraną ofertę strojów dla kół gospodyń wiejskich. Dlatego zachęcam do zapoznania się i do kontaktu.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę, za poświęcony czas i zachęcam Państwa do aktywnego działania, aktywnej aktywności obywatelskiej i angażowania się w ramach naszego Uniwersytetu Ludowego. Do zobaczenia.